Witam czołgiści, czołem! Zapraszam do siódmego z kolei odcinka serii One of the Best World of Tanks. Y, Gram y, czołgiem A M X trzynaście F trzy A M. Y, jest to artyleria francuska piątego poziomu. Y, bardzo się, można powiedzieć, uparłem na tą artę, na ten weekend, ponieważ był y, bonus do zarabiania. I już bardzo malutko brakuje mi do arty szóstego poziomu.
Let's get this show on the road.
Oj, oj, oj. Za głośno. Przepraszam, przepraszam. Okej, powinno być teraz dobrze. Y, gramy na mapie kopalnie. Y, jest, y, y, top tankiem są y, dwa czołgi ósmego poziomu. U nas typ pięćdziesiąt dziewięć i T dwadzieścia sześć cztery, u nich T sto dziesięć i T trzydzieści cztery. Y, bardzo lubię tą mapę, ponieważ jest mała. Y, jest, y, mm, ten, bardzo łatwo tutaj w cokolwiek trafić, pocisk szybko doleci. Tak więc, y, no, zapraszam do oglądania.
Enemy is hit.
No, jak widzicie, pierwszy strzał za czterysta pięćdziesiąt. Gra wyszła mi naprawdę epicka, co zobaczycie pod koniec, bo to głównie można powiedzieć, że końcówkę, a zresztą sami zobaczycie, nie będę wam tu nic mieszał, nic opowiadał. Zapraszam do oglądania. <clears throat> Jest już dwa zero, zniszczyliśmy dwóch skautów. Bardzo dobrze dla mnie. I leci torpeda.
That was close.
Za sze-, za sto siedemdziesiąt sześć było blisko. Niestety nie udało mi się trafić. Możliwe, że na pewno byłyby większe obrażenia, gdybym trafił. O, tutaj była wręcz epicka, jak widzicie, no po prostu epickie. Tylko jak widzicie, strzelił, y, kolega I po prostu tak się na niego wkurzyłem, ponieważ nie dość, że nie trafił, to jeszcze ich spłoszył, a mogłem mieć bardzo fajną odznakę bombardiera za zniszczenie dwóch naraz. Co zobaczycie w kolejnej części filmiku, że zabiję tego jednego z K W jeden S na hita. No bardzo się zdenerwowałem. Tutaj głównie rozmowa z nim była, dlatego nic się nie dzieje. A, tutaj weszło za trzysta, zniż-, zdjąłem gąskę. Zawsze to są jakieś obrażenia. Obrażeń w sumie mam już dziewięćset trzynaście. Trzy o-, trzy oddane strzały, trzy trafione. Jak widzicie, przegrywamy. Tutaj sobie tego K W jeden S upatrzyłem. I leci. No i siedemset dziewięćdziesiąt obrażeń do sumy punktów doszło. Jak widzicie, bardzo fajnie zesz-, zszedł na hita. O, wyspotowali im arty. Tutaj artami miał się zająć kolega, ja miałem zdjąć te czterdzieści trzy. No niestety nie udało się, nie trafiłem. Jak wiadomo, artą bardzo ciężko trafić. A i tak czterdzieści procent łącznej celności to i tak jest świetny wynik jak na artylerię. Tutaj K W jeden S. No i leci. Dwa kile, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt obrażeń. A minęło dopiero trzy i pół minuty gry. Tutaj próbuję jakoś wyhaczyć tego T cztery trzy. I leci. No, tutaj już myślałem, że go nie trafię. Ale jak widzicie, dzikim fartem pocisk zje... z toru lotu spadł na, na lewo. Więc bardzo, bardzo mi się to podobało. Duże szczęście, niestracone pestka, zadane obrażenia. Tutaj niestety nasz T czterdzieści trzy dostanie w dupsko, bo go razem we dwóch jadą, jak widzicie. Ale mimo tego wygrywamy. No i za trzysta pięćdziesiąt było blisko, to jest naprawdę świetny wynik. Więc <clears throat> tutaj widzicie, gąska zdjęta, no i jednego mniej. <clears throat> dwa tysiące sześćset obrażeń.
U. T czterdzieści trzy. Co ja tutaj chciałem zrobić? Aj! Niestety pocisk już w ogóle za daleko poleciał. No to już mała szansa była. Wygrywamy o dwa... Mm, ach, o dwa fragi więcej. Więc tutaj w ogóle się... Y, w ogóle nawet jeszcze nie myślałem, że przegramy. Byłem pewny, że to jest wygrana gra. Jak patrzyłem już dwa tysiące sześćset obrażeń, byłem zadowolony, mi bo już tyle wystarczyło na nabicie tego wyniku razy trzy. No ale gramy dalej. Gra się jeszcze nie skończyła. Wciąż potrzebują pomoc artyleryjską. Ajajaj. Niestety go nie trafiłem. Tam typ pięćdziesiąt dziewięć próbuje yy, ogarnąć tego T czterdzieści trzy, który przez cały czas tam kampi. Ja nie wiem, jak można go... Przecież on ma tam chyba z siedemdziesiąt życia. Tak? Ajajaj, nie wiem. Tutaj kampi na tego T sto dziesięć. Trzeba by na pewno... O! O! Kurde, dlaczego ja tutaj wtedy nie strzeliłem? Ale możliwe, że dzięki temu, że nie strzeliłem, to potem było o wiele fajniej. No, typ go rykoszetuje. A, strzeliłem jednak. Niestety poleciało za daleko. No i T sto dziesięć wykończył typa. Jak widzicie, zostałem sam z Bolkiem. Ja już tutaj byłem skazany na przegraną. Już wiedziałem, że to już jest koniec. No ale nie poddajemy się. Pamiętajcie, zawsze walczymy do końca. Pora zmienić pozycję. Zadomki, żeby jakby chociaż już wjechali do nas do bazy, żeby jechali dookoła, a nie mieli mnie prosto na... Zostało mi dziewięć pocisków, cztery y, zwykłe odłamkowo burzące y, i pięć premium goldów. O, jest T czterdzieści trzy. Tutaj próbowałem ratować Bolka. No, nie strzelił. Już się tutaj modlimy, oby nie, oby nie strzelił, oby nie strzelił, że jeszcze chwila. Ale zobaczyłem obiekta. No i od tego momentu zaczyna się prawdziwa, prawdziwa akcja.
Enemy armor is destroyed.
Naprawdę cudny strzał. Był po prostu epicki.
No i teraz T czterdzieści trzy. Tutaj niestety Bolek nie zdążył się obrócić, no po prostu olbrzymi pech, a jednocześnie szczęście. Co zobaczycie za chwilę. Typ już, typ pięć osiem już, że możemy to wygrać, że luz. No ja nie jestem tutaj tego do, tak do końca pewny. Załadowałem goldy, ponieważ wiedziałem, że będą teraz po mnie jechać na czołówkę. No i zaczyna się oczekiwanie. Serce mi tutaj waliło jak nie wiem co. Już tyle razy zostało, było tak, że zostałem sam na kilka czołgów. Na, na jednym i nie dałem rady, zawsze strzelił szybciej. Możecie zobaczyć trzy tysiące pięćset obrażeń prawie. Więc po prostu astronomicznie, jak na taki poziom arty. Prawie wszystkie pociski wystrzelone. Jest sto dziesięć. No i tutaj to już po prostu ręce mi się tak pociły ze strachu. Bo tak olbrzymi damage, trzy kile, no po prostu przegrana nie wchodziła w grę. Ale jak widzicie, olbrzymi fart na pełnym rozrzucie. Tutaj malutko, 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 jest! Udało mi się uciec. trzydzieści procent życia. Gold się ładuje. Jeszcze tylko sekundka. No, wycofaj, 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 wycofaj. I patrzcie na to. No po prostu, po prostu. No coś epickiego. Skakałem <laughs> tak z radości. Normalnie tańczyłem. Sam, można powiedzieć, wygrałem przeciwko trzem. Dosłownie, przeciwko S U sto pięćdziesiąt dwa, T sto dziesięć i T czterdzieści trzy. Gra naprawdę była jak dla mnie epicka. Yy, bodajże było dwa tysiące osiemset doświadczenia. pięćdziesiąt tysięcy zarobiłem, bo był ten event. No i co? No, no tyle. Damage były trzy tysiące sześćset bodajże, czy siedemset. Dobra, czołem czołgiści, do zobaczenia.